No więc tak, ja kilka razy w swoim życiu usłyszałam od niejednej osoby, że jestem leniwa, że brak mi motywacji, dyscypliny, że gdybym odnalazła w sobie dyscyplinę, moje życie wyglądałoby inaczej. Póki co to wygląda tak, że skaczę z kwiatka na kwiatek i codziennie od nowa znajduję sobie nowe zajęcie i próbuję w nim wytrwać, chociaż mi to nie wychodzi. I teraz z perspektywy czasu, przez ostatnie trzy lata, kiedy tak głęboko weszłam w swój rozwój osobisty, to doszłam do wniosku, że nie jestem leniwa. Uwierz w to, że ty też nie jesteś leniwy, jeśli słyszysz takie komunikaty z zewnątrz. Bardzo możliwe, że po prostu twoje ciało protestuje już i nie chce dalej żyć życiem, które jest narzucone z zewnątrz. To nie jest problem z twoją dyscypliną, to problem w tym, że za długo wkładałeś pod tak zwany dywan swoje rozterki, swoje marzenia, swoje pragnienia, swoje smutki, swoje da, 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 da. Wszystko swoje. Nie dawałeś sobie prawa do tego, żeby stawiać siebie na pierwszym miejscu, na liście priorytetów do zrobienia każdego dnia. Ja, numero uno, moje dobre samopoczucie, moja satysfakcja z pracy, moja radość z tworzenia. Twoja dusza, twoje serce daje ci wyraźny komunikat, że coś musisz zmienić w swoim życiu, bo tak dalej być nie może. To jest ten czas, żeby odbić się od przysłowiowego dna. Mówię tutaj przez pryzmat swoich doświadczeń, więc jeśli się z tym nie utożsamiasz, jakby luz, ale ja uważam, że dla mnie moment właśnie zatrzymania, czyli stany lękowe, poczucie beznadziei, poczucie pustki, poczucie braku sił do tego, żeby dalej jakby funkcjonować. Dla mnie to był komunikat do tego, że moje życie, które należy do mnie, tylko i wyłącznie do mnie, nikt z zewnątrz nie przyjdzie i mi nie powie, jak ma wyglądać moje życie. Każdy z nas jest wyposażony w taki sam system. Ty wiesz coś na temat swojego życia, tak samo jak ja wiem coś na temat mojego życia, to jest moja prawda, która jest niepodważalna. Więc w tym momencie, jeśli moje ciało pokazuje mi, że halo, nie możesz iść dalej, musisz się zatrzymać, albo halo, nic się w tobie nie zapala każdego dnia, że chce ci się wstać z łóżka, że masz motywację, że masz cel, że masz sens w życiu, to jest jakiś sygnał, że trzeba się zatrzymać i zrobić z tym porządek. Kiedy wracasz do siebie, to lenistwo znika i zastępuje je życie, które znowu ma sens.